Cześć wszystkim.
Cześć moi drodzy, z tej strony Cool Babki, czyli kanał i matki.
Córki.
Dawno nas, moi drodzy, nie było na tym kanale, z czego bardzo serdecznie, znaczy w związku z tym bardzo serdecznie Was przepraszamy. To w zasadzie moja jest wina, bo zaczęłyśmy w sumie nową pracę, jedna i druga, akurat w tym samym czasie.
Przepraszamy.
E, wiecie, jak to dużo e, energii kosztuje po prostu wejście w nową pracę, więc generalnie po przyjeździe do, do domu człowiek ledwo żyje, zanim się wdroży i w ogóle.
Dokładnie.
E, więc od razu z tego miejsca Was przepraszamy i zapraszamy Was oczywiście do oglądania. Dzisiaj jesteśmy u nas w łazience. E, będziemy dzisiaj, słuchajcie, kolorować włosy. Tak, no niestety, e, słuchajcie, dawno tego nie robiłyśmy. E, nie wiem, kilka, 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 kilkanaście lat.
Bardzo dawno.
Bardzo, bardzo, bardzo dawno e, nie farbowałyśmy włosów, po prostu.
No, na pewno kilka lat. To nie.
<laughs> E, zdałyśmy się na e, profesjonalizm i chodziłyśmy po prostu do fryzjerów.
Zawsze.
No ale kurczaki, no zamknęli nam fryzjera. Nasza fryzjerka, która miała właśnie, u której dzisiaj miałyśmy być dzisiaj rano właśnie we dwie na, na włosach. Czekałyśmy no ponad dwa miesiące na to, żeby się do niej dostać. No poinformowała nas niestety w piątek rano, że mimo wszystko ona dalej będzie zamknięta, tak, no bo, no bo nie wolno robić. Tutaj nie ma żadnej, wiecie, konspiracji ani żadnego podziemia.
Tak, ze względu na sytuację epidemiologiczną po prostu.
Dokładnie.
Nasza wizyta została odwołana.
Tak, została odwołana i najgorsze jest to, że my w zasadzie nie wiemy do kiedy. Bo nie wiemy, bo nie wiemy. Pani, pani fryzjerka też nie wie, no ale no wiecie, no chcemy jakoś wyglądać. Święta przeżyłyśmy jakoś tak bez, bez w sumie robienia cokolwiek sobie na głowie, z myślą właśnie taką, że, że uda nam się pójść do dziesiątego, dziesiątego na, do fryzjera, bo do dziewiątego miało być nieczynne. Teraz najprawdopodobniej nawet do, do drugiego, trzeciego tygodnia e, kwietnia ma być nieczynne, więc nie będziemy już dłużej czekać. Znaczy ja generalnie sobie e, odpuściłam.
Ja już nie mogę.
<laughs> Wiecie, ja mam głowę zaczesaną, mam tak, ja jeszcze Wam pokażę. Kupiłam sobie coś, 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 co Wam pokażę później, co ewentualnie spróbuję, będę próbowała sobie w jakiś sposób e, się ratować. Natomiast Majka e, generalnie postanowiła wrócić, słuchajcie, do tego, że chce, żebym jej pomalowała włosy. Dlatego dawno nie robiłam, więc nawet się trochę, muszę przyznać, stresujemy. E, ja chyba bardziej nawet, bo nie wiem, jak to wyjdzie.
No, ja też w sumie.
Obiecywałam Ci już dawno, że nie będę tego robiła, bo kiedyś, kiedyś, kiedyś lata, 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 lata temu, jak robiłam Majce, jeszcze kazała sobie robić blondy, tak, blondy, to mówiłam i się wkurzałam, denerwowałam, że to nie wychodzi tak, jak miało wyjść.
No, za każdym razem kiedyś, za każdym po prostu. Blondy, no. To już była wyższa jazda.
Słuchajcie, i mówiłam, że tego nie będę robiła.
Tak.
I jak to się mówi, zarzekała się żaba błota, a lazła, tak mój tata kiedyś mówił. Więc no cóż, wróciłyśmy do tego. Za chwilę będę Majce nakładała tą farbę. Myślę, że tam pokażemy Wam po prostu fragmenty, żeby Was nie zanudzić. I co?
Dokładnie.
Maja, Ty zrobiłaś zdjęcie, tak? No farba wygląda w ten sposób.
Dokładnie. I kolor się nazywa cukierek. Czekoladowy cukierek, tak.
Czekoladowy cukierek Majka uwielbia słodycze. No tak, nawet na głowie musi mieć.
Kocha.
E, kolor jest niby taki, wiecie, z obrazka.
Trochę tofi, trochę ciepły.
Taki tofi, taki brąz, czekolada, ciepły, z delikatną domieszką czerwonego, rudego. No zobaczymy, to jest L'Oreal y, numer sześćset trzydzieści pięć. Tak, czekoladowy cukierek. E, no co, no to może ja otworzę i zobaczymy, co jest w środku.
Okej, ja już się przebrałam w taką koszulkę, której mi nie jest szkoda, którą kupiłam w Chinach trzy lata temu prawie, że.
Okej. A, I love Shanghai, dobra.
Ale już mi jej nie szkoda, więc dobra.
Oczywiście,
<laughs>
oczywiście, no bo jest już sprana i jest już brzydka. E, jest instrukcja, to najważniejsze, słuchajcie. Bez instrukcji ani rusz. Co my tu mamy? To na pewno są rękawiczki, jak mniemam, takim jeszcze, tak.
Tak wygląda.
Ech, to...
To jest pudełko do, żeby to
Tak, ale to myślę, że też pewnie jakiś roz-, rozjaśniacz albo coś takiego tu jest.
pomieszać? Deweloper, no.
Tak, to jest rozjaśniacz na pewno.
Mm.
Zawsze w takich farbach jest, będzie pewnie śmierdzieć jak cholera.
Właśnie niby bez amoniaku jest, więc miejmy nadzieję, że nie będzie.
No, blondy, blondy przeważnie są z amoniakiem. To jest na pewno ten kolor sześćset trzydzieści pięć, słuchajcie. Pewnie to trzeba będzie, tak myślę, y, otworzyć i wrzucić do tej buteleczki plastikowej, którą Wam przed chwilą pokazywałam.
Zapewne.
No i co my tu mamy? No i to jest chyba
Odżywka? Tak, odżywka z miodem. Na koniec, żeby od...
trzy w jednym, du-, bardzo duża odżywka, słuchajcie, normalnie szok, jestem w szoku, zawsze to były jakieś takie małe saszety.
No, to jest normalnie sześćdziesiąt mililitrów.
No nieźle, nieźle, L'Oreal się postara, zobaczymy, jak to wyjdzie w kolorze.
Normalnie.
Czy mamy doświadczenie takie nawet od fryzjerów, że L'Oreal generalnie nie jest, yy, świetnie kryje, świetnie kryje, piękne są po nim kolory, ale bardzo szybko się spłukuje.
Mm.
Natomiast my teraz podchodzimy do tematu w ten sposób, że nie koloryzujemy na stałe majce tych włosów, tylko generalnie odświeżamy ten kolor.
Tak. Tak, bo mam lekki odrost, który już mnie wkurza i... A, jeszcze będę musiała trochę przyciąć grzywkę sama, bo...
Ja tego nie będę robiła.
<laughs> Ja to zrobię spokojnie.
Ja się tego nie ruszam. Absolutnie. Nawet bym nie, nie próbowała. No dobra, no to to za chwilę, słuchajcie, to pewnie, pewnie trzeba będzie roz, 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 mm.
Także odezwiemy się potem, jak już będę miała farbę na włosach.
Tak, z-, za chwilę będziemy to mieszać.
Także życzcie nam powodzenia.
Tak, widzę, że...
Tak. Więc do zobaczenia za jakąś chwilę.
Mhm. Dobra, my to mieszamy, za chwilę będę Majce nakładać. Farb mamy, słuchajcie, yy, dwie. Na razie myślę, że spróbujemy z tą jedną. Zobaczymy, jaka będzie wydajność. Majka ma długie włosy i dość gęste, więc zobaczymy, jak to wyjdzie.
Tak, dlatego na wszelki wypadek wzięłam dwie.
Może będzie na następny raz, zobaczymy. A może wykorzystamy jedną i drugą, bo tego, tego nie wiem. Halo, halo, z tej strony ponownie Cool Babki, czyli kanał i matki.
Córki.
Ja właśnie dokonałam wcześniej, jak Wam opowiadałam, malowania włosów.
Starczyła, powiem Wam, starczyła nam jedna, jedna farba, więc ta druga zostanie nam na następny raz. Okej, tak, to jeszcze raz powtórzymy. To był kolor, jaki to był?
Czekoladowy cukierek.
Tak, numer sześćset trzydzieści pięć. Taki jest, nie wiem, czy będziecie widzieć. Ja tu spróbuję troszkę może go... Jestem ciekawa, no, wy-, wyglądać wygląda ładnie. A ile w ogóle go trzeba trzymać? Ty patrzyłaś?
dwadzieścia minut.
No dobra, no to poczekamy te dwadzieścia minut, później Majka to porządnie umyje. Za chwilę nałożymy później w odżywkę, też pewnie do spłukania. E, i co? I no, jutro wybieramy się na takie babskie spotkanie, e, więc, e, generalnie pewnie Majka, oczywiście make-up sobie zrobi jak zawsze. I wtedy pokażemy Wam, jak to wychodzi. Ja natomiast chciałam Wam pokazać, słuchajcie, jeszcze coś kupiłam, zaraz Wam pokażę. Takie coś kupiłam, nie wiem, czy to dobrze widzicie, to jest L'Oréal Paris, e, chłodny brąz, tak Majka mi podpowiedziała, słuchajcie.
Ale nie, żeby nie było na mnie później, jak coś pójdzie nie tak.
Jak to na kogoś? Nie musi być, przecież jak, jak nie na ciebie? No na ciebie musi być przecież. No przecież ty mi podpowiedziałaś, że ma być chłodny brąz.
Bo masz chłodny brąz.
No i teraz słuchajcie, spróbujemy zrobić e, taki myk. Zaraz musisz wziąć tylko patyka w ręce. E, spróbuję rozczesać włosy i spróbujemy popryskać to. E, Ewa Longoria mówi o tym, że to takie fantastycznie.
Po polsku mówi.
No po polsku mówi, w ogóle nauczyła się po polsku reklamy, wiecie co, to jest dopiero coś. E, poświęcenie tak, totalne.
Poświęcenie.
I mówi, że to jest fantastyczne. Dobra, testujemy. Bo ja, jak wam mówiłam, nie będę ryzykowała malowania.
Okej.
Poczekam na tego fryzjera, nie wiem jak długo. Zobaczymy, czy mi cierpliwości starczy.
W ogóle moje plecy jak wyglądają.
Dobra. No twoje plecy są brudne, no bo miałaś długie włosy, ja ci malowałam, przepraszam bardzo, profesjonalistką nie jestem, nie miałam. No to tak, no to takie mam włosy. No już brudne, nie patrzcie na to, nie o to tu chodzi. Chodzi o to, że ja mam troszkę siwych, ale to też tam nie patrzcie na to.
Uwaga! Nie ten odcień.
Skąd wiesz?
Chociaż?
Poczekaj no.
Ty, faktycznie.
Ty, no ładnie. Czekajcie.
Jeszcze więcej tego nałożę. Może będzie nawet pasował do tego.
Dobra. No może. Ja to i tak za chwilę umyję. No ale wiecie, no dobra, no to lecimy tutaj z nowym kawałeczkiem, okej. Dobra, Ewka, chwila prawdy. Kłamałaś czy nie kłamałaś? O kurczaki. Czekamy. Czekamy, czekamy, czekamy. Dobra, słuchajcie, za chwilę zrobimy sobie jeszcze kawałek. Jeszcze następny kawałek. A co, jak szaleć, to szaleć, nie? A, kurczę, za chwilę zaczyna.
No ja jestem ciekawa.
Takie zimne to jest, u. No dobra, tu widać, nie? Troszkę siwego włosa.
No jak to zimny brąz.
Kurczę, że sobie nie za mocno <laughs> zrobię, słuchajcie, i będę miała
Na zawsze!
ever forever. No, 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 no. No dobra, zaraz zobaczymy, jak to tutaj się prezentuje. Słuchajcie. Hmm, no i cóż, powiem Wam, na razie póki co jest jeszcze takie troszkę wilgotne. Jestem ciekawa, czy jakbym szła w deszczu, słuchajcie, czy nie miałabym nagle takich smug.
<laughs> Możliwe.
To by było ciekawe. O kurczę, to by było ciekawe. Mam nadzieję, mam nadzieję, że jutro nie będzie padać.
Od dziś musisz śmiało nosić. No ma.
Parasol? Ja nie lubię parasoli.
Ja lubię, ja lubiłam w Chinach nosić, bo tam nie wieje, przynajmniej tam, gdzie mieszkałam, więc parasolka była spoko, ale tutaj na tym wietrznym świecie.
No nie. Hmm. Powiem Wam, że nawet, chyba nawet się... Chyba mi się uda, słuchajcie, przetrwać do następnej wizyty fryzjera. Fakt, że włosy już są gęste. Trzeba je jakoś tak porządnie jakoś tutaj przerzedzić, ale tego robić nie będę. Ale chyba, słuchajcie, z tym kolorem jednak się udało.
Ha, czyli dobrze wybrałam.
Ewka Longoria nie kłamała. Majka wybrała dobry kolor nawet. Dzięki, Majka. Cholerka.
Wiedziałam.
Ciemny, cie, chłodny brąz.
No bo ty masz chłodny odcień tam u góry.
Mm.
Swoje naturalne.
No dobra, no to na ten moment chyba będziemy kończyły. Cześć, cześć, z tej strony Cool Babki, czyli kanał i matki.
Cześć. Córki?
Witamy Was ponownie, słuchajcie, po naszych wczorajszych e, malowaniach. Teraz tak wygląda kolor. No, jakoś taki odświeżony, słuchajcie, praktycznie taki, jaki był. Były re-, delikatne refleksje.
Nie, trochę jest inny.
Są jakieś refleksje, refleksy tutaj się pojawiły, ale całkiem wygląda to w porządku.
Delikatnie.
Całkiem dobrze. U mnie dzisiaj Ewa Longoria zastosowana, tak jak Wam wczoraj pokazywałam. Także jesteśmy zwarte i gotowe na babskie wyjście, także umalowane w pełnym makijażu i idziemy podbijać świat.
Dokładnie.
Zapraszamy Was do oglądania naszego kanału i śledzenia naszych poczynań. Jak się Wam podoba to, co robimy, to prosimy o komentarze i, i lajki i oczywiście subskrypcje. Jeżeli natomiast macie jakieś pomysły na, na tematy, które byście chcieli na przykład z nami tutaj poruszyć, to śmiało piszcie, my chętnie się z Wami podzielimy. I do zobaczenia.
Cześć!
Cześć!